Siemaneczko, z tej strony Ponczol, a dzisiaj sobie zagramy w Tycoona razem z Agatu 1234. Przywitaj się.
Cześć.
No to tak, zagramy sobie w gierę, do której link macie w opisie. Nie chcę mi się mówić nazwy, bo nie umiem. Czekajcie, przyciszę sobie dźwięki. Nie, inaczej. O. Dobra, tutaj już zrobiłem tylko samouczka. No i żeby troszkę też zarobić już pieniędzy na start. Jak widzicie, mam 11 tysięcy. Agatu też troszkę ma. No i tak, postawmy sobie pizzę, żeby sprzedawali. I lody. Ja ogólnie robiłem tego Tycoona, ale na innym save'ie, czyli na innym zapisie gry. I sobie zmieniłem zapis gry na nowy, żeby nie było, że będziecie oglądali, jak ja sobie gram w jakiś stary save. Może zrobimy z tego serię, ale jeszcze nie jestem pewien. No bo sami wiecie, mam już dwie serie na koncie. No to byłaby bieda, jakbyśmy zrobili jeszcze trzecią. Nie zdążyłbym, a poza tym rok szkolny już idzie. No więc... Co byśmy mogli zbudować? Może zbudujmy... Wiem. Zbudujmy sobie oto. Tak, żeby była duża kolejka. I tak. Teraz open. Weźmy do 15. Tutaj do 12. Patrzcie, jaka tu już duża kolejka jest do tych kubków. Dobra. No to tak. To tu. A to tu. Czekajcie sekundkę. Dobra, już. No to tak, co możemy jeszcze zrobić? Może zajmijmy się jeszcze zjeżdżalnią. No, kto by nie lubił zjeżdżalni, ludziska, co nie? Proszę, proszę. I tak stawiamy jedną drogę i tak drugą. No i jest gites. Dobra, to jest za... Będzie za 10. O Jezu, ile osób wyszło z tych kubków. O, toalety chcą. Narzekają, że toalet nie ma. Więc zrobimy im toalety, jak tak bardzo proszę. O, są toalety.
Tak. No i mi się... A w sumie, wiecie co? Patrzcie. Gdzie to się przenosiło? No, chyba się nie da przenieść. Dwa dolki. Nie, to sprzedamy. I musimy jeszcze raz. To i to postawimy bardziej tu. A w sumie dwa dolce. Niech dają za wejście do łazienki dwa dolce, a nie jednego. Dobra, jak?
A ja sobie też właśnie postawiłam różne kręciołki i w ogóle.
Okej. No to tak. Pójdźmy zobaczyć, co tam Agatu robi. Może coś ciekawego się dzieje u niej w parku. Nie, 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 nie w tą.
Nie, nic się ciekawego nie dzieje na razie.
Ej, Agatu, musisz tutaj postawić jeszcze drogę, żeby mogli wejść. Tutaj.
Wiem.
No to postaw. Posługuj się samouczkiem. Bo samouczek to bardzo przydatna rzecz.
Spoko.
Czekajcie sekundkę jeszcze. Dobra, już.
Właśnie sobie postawiłam. Już mogą wychodzić w ogóle.
O. No dobra.
Wchodzić i wychodzić.
No to tak. Może rozszerzmy troszkę drogę. Na przykład o dotąd. Ile tu... A w sumie tego na razie nie będziemy budowali. Dobra. Może zajmijmy się kolejnymi atrakcjami. Jak tam idzie z naszą kasiorą? No dobra. Możemy postawić kolejną rzecz, czyli koniki. Karuzelę po prostu stawiamy. A będzie za 13. W sumie 14. Im więcej kasy, tym lepiej. Bo więcej płacą. I więcej zarabiamy. Ha! Dobra. Tak. No dobra. Mam pomysła. Żeby mieli gdzie odpocząć, to postawmy im ławeczki. O, wiem, co możemy zrobić. Przyszedł mi do głowy fajny pomysł. Patrzcie. Patrzcie, zrobimy tutaj takie coś. Proszę, kupimy bardzo dużo tutaj terenu. O, tutaj. I teraz weźmiemy to.
O Jezu, czekajcie chwilkę. Tak, tak. Taką zrobimy małą aleję. No Jezu, nie tu. O tutaj. I w tych alejach, w tych dziurkach w chodniku postawimy to. No i tutaj wokół będzie bardzo dużo jedzenia i o to będzie w tym chodziło. Dobra, możemy już zacząć nawet stawiać to jedzenie. Ojejciu, kasiora nam się kończy. To weźmy jeszcze... Nie, nie stać nas na to. No to może to. O proszę. No i patrzcie, jak nam mało kasiory już zostało. No to co jeszcze możemy zrobić? Co to jest za dziwna nazwa? Jak ją chcę zmienić? Niech nasz park się nazywa... Czekajcie. Pączko la... No nie. Pączkolandia. Czy będzie dobrze? Nie, zahasztakowało się. Dobra, no to napiszmy po angielsku, czyli Donut World. Po angielsku to jest świat pączków. W sensie, że to nie jest napisane Pączkolandia, bo Pączkolandia no raczej się nie napisze, że po angielsku. A w sumie Donutland chyba. Nie wiem, nie jestem jakimś mistrzem z angielskiego. Co tam się dzieje u Agatu? Te, Agatu, ile ty przechodzisz tego samouczka? Skończyłaś samo...
Nawet się nie pytaj, Ponczol, co tutaj się dzieje.
Okej, nie wnikam, czemu postawiłaś tutaj roller coaster.
No właśnie, ja też nie wiem.
Możesz to usunąć. Masz taki kosz i za to dostaniesz pieniądze, jak to usuniesz też.
Wiem.
Nie całe, za które kupiłaś, ale trochę dostaniesz.
Już usunęłam.
Aha. No to dobra, co się dzieje u mnie? Jak tam ceny? Ludzie chcą tutaj chodzić i kupują to wszystko. O! Niestety Agatu wyszła na chwilę z Discorda, ale już jest.
Nie, nie wyszłam.
A, wywaliło cię.
Jestem. Tak.
Wywaliło cię, Agatu.
W sumie po co ja to sprzątam? Wierzcie mi, że ja na tamtym save'ie moim głównym mam taki duży, no taki duży park, że już mi się nie chce naprawdę zmywać tego wszystkiego i po prostu to olewam. Dobra.
Boję się, że zaraz ktoś będzie do mnie dzwonił.
No to w razie czego się, Agato, wyciszysz. Albo ja ciebie wyciszę.
Spoko. Ponczol.
Ej, weź i przyjdź do mojego parku i mi daj łapkę w górę.
Spoko. Już idę.
Wiesz, jak się daje, co nie?
No.
Ja ci też dam łapkę w górę.
Jadę. O, jestem.
Je. Masz już pierwszą łapkę w górę. No gdzie ta łapka w górę? O, patrzcie. W sumie łapki w górę dawajcie też pod filmem, co nie? Łapki w górę pod filmem.
Dałam ci.
O, dzięki.
Dałam ci, czy nie?
No dałaś, dałaś. Łapki w górę możecie dać też pod tym filmem, jeśli wam się spodoba. No i no, pamiętajcie o subach, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.
Subskrybujcie.
Dobra.
I piszcie komentarze.
No, możecie też pisać. Na przykład, o, wiem, piszcie mi propozycję, co bym mógł zbudować. Jeszcze weźmy to.
I czy chcecie jeszcze jeden odcinek ze mną?
Co?
I czy chcecie jeszcze jeden odcinek ze mną? Piszcie.
No. Oj, dobra. Pomyślmy, co by tu zrobić.
A ja sobie właśnie zrobiłam następną zjeżdżalnię.
Dobrze, już jesteśmy, moi drodzy. Jak sami wiecie, na czacie wam tu napisałem, bo miałem małe problemy, więc musiałem się na chwilkę wyciszyć na nagrywarce. No to tak, kontynuujmy dalej. No troszkę kasy mam. Ja w sumie też poza odcinkiem troszkę poławczę tutaj, żeby zarobić hajsiwo. No to tak. Co jeszcze możemy kupić sobie? Kupimy burgera. To będzie dobre.
I kupmy jeszcze to. Dobra, zobaczmy, co już mamy. To mamy, burgera mamy, popcorn mamy, candy flossa mamy, hot drinks też mamy, slushy też mamy, fries też mamy. No i ice cream, pizza i soft drinks tutaj mamy. No to dobra. Na razie jest gites.
A ja sobie zrobiłam watę.
Co zrobiłaś?
Postawiłam watę.
Czekajcie sekundkę. O, wyczyścimy sobie czat. W razie gdyby był znów problem. No to tak. Co możemy tu już zrobić? Pomyślmy. Jakie mamy rzeczy do dyspozycji?
Ja idę zobaczyć do Ponczola. Co tam się u niego dzieje.
W sumie ja do ciebie, Agatu, też pójdę zobaczyć.
Nawet masz toalety, wow!
No.
Ja nie mam jeszcze.
No. A na dodatek ja na tych toaletach zarabiam. Każde wejście 2 dolce. Chcesz wejść? Musisz się załatwić?
O, super.
Dawaj 2 dolce.
<laughs> No ale ty już masz fajny ten park.
No, ty też masz fajne.
Ponczol. Ja mam jeszcze słabszy. Ale idę go właśnie ulepszyć.
Ale ty też masz fajne. No, ty też masz fajne.
Bo mam dużo pieniążków.
No, 8000. Wiecie, ludziska, że jakbym chciał, to bym mógł sobie kupić jakąś kasiorę. Dobra, jak będą... O, 5000 za 10 Robux. 10 tysięcy, 10 500 za 20. Za 100 Robuxów 50, 100 tysięcy 200. No raczej nie, ale wiecie co? Dobra, na odcinek wydamy 100 Robuxów na 57 500 kasiory i kupione. Proszę, jak mi ładnie wleciało. No to tak. Co możemy zbudować? Na pewno trzeba rozszerzyć drogę. Mam nadzieję, że jak będę miał live, to mi się wynagrodzi ta cała kasa. No to dobra. Ogólnie dla tych, co nie wiedzą, to mam też konto premium. Bo sobie ostatnio kupowałem Robuxy, no to postanowiłem, że czemu by nie wziąć też konta premium. No i mam. Akurat teraz nie widać, ale jak będę grał pewnie w inne gry, to może będzie widać. No to tak, co możemy wziąć? Wiem. Tak, to musimy mieć. Ludziska, my to musimy mieć. Dobra.
O. I dróżka. Weźmy 20 i otwórzmy to. Tutaj możemy dać jakąś pizzę, jakieś napoje i lody. No i dobra, trzeba było pomyśleć, trzeba trochę pomyśleć o dekoracjach. Ale ja mam już pomysła. Patrzcie, ludziska. Wykopiemy tak ziemię. Wiem, że was trochę przynudzam. Bardzo was za to przepraszam. O nie, coś popsułam. Czekajcie, coś popsułam. O nie! Jeszcze bardziej popsułem. O, dobra. 4. 4. Ogólnie już postawmy to, co chcę tu kupić. Bo chciałbym zrobić coś w stylu piratów. Zrobiłem to też na moim normalnym save'ie. Więc zróbmy coś w klimacie tego. O nie. O nie, dobra. Ile kasiory? No prawie nam się zwróciło. Trzeba troszkę dalej to postawić. To było tu, tak. Czy się zmieści? Tak, ładnie się zmieściło. Tak. No i dobra, na razie zamkniemy. Ile już film trwa? O Jezu, 17 minutek. Aha. Dobra. Nieważne, jakoś damy radę. Bo ja już mam fajny plan. Co tu zrobić? Tak samo mam też już na roller coaster plan, ale to będzie już chyba raczej w następnym odcinku. Ja już mam i tak.
Też mam plan.
Tylko że ja, Agatu, myślę też o dekoracjach. Nie tylko o tym, żeby zarabiać. Myślę też o tym, żeby to jakoś ładnie wyglądało.
Mhm. Spoko, Ponczol.
No to ja kombinuję tutaj. Zamiast iść na łatwiznę.
No bo jak to tam było? Nie wiem, jakieś powiedzenie było, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Coś w tym stylu. No i ja właśnie jestem tym, który woli ryzykować, żeby zrobić piękny park. Dobra. Teraz tu. Dobra. Co by tu już zrobić? Co ja chciałem? O, paint terrain. O tak, to chciałem właśnie. No i teraz musimy to wszystko pomalować. Tak, tutaj też, więc spokojnie. Na boczkach też trzeba pomalować. Nie, tutaj już się nie zmieścimy. Niestety. Tak samo tutaj trzeba wszędzie pomalować tereny. Musi tu być ogólnie piasek naokoło. Zaraz zobaczycie, po co wykopałem tą dziurę. W sumie niektórzy mogą się już domyślić, bo od razu wam mówię, że to będzie coś w stylu pirackim. I przy okazji będziemy sprzedawali czapeczki. No, chciałbym się z tym jak najszybciej uporać, żeby to nie trwało jakoś długo. Ogólnie wiem, że dawno nie było też filmów, ale niestety miałem gości przez długi czas. Więc niestety musiało przez chwilę nie być filmów, ale już będą wlatywały. Chociaż w sumie teraz może być jeszcze gorzej. No, troszkę gorzej może być teraz, bo sami wiecie, idzie też szkoła, jest nowy rok szkolny. No to będzie ciężej z filmami. Nie, jeśli będzie taka szkoła, że normalnie chodzimy, nie będzie lekcji przez internet, no to raczej dam radę z nagrywaniem. Bo ja ogólnie lepiej wolę szkołę normalną. No, wiem, że to brzmi dziwnie, że wolę szkołę normalną niż e-lekcje, no ale wierzcie mi, to jest dla mnie o wiele lepsze. Dobra, na razie zbudujemy w sumie jakiś model. Najwyżej w następnym odcinku dokończymy, jak nie zdążymy dzisiaj. O nie. O nie, nie, nie. Źle zrobiłem. Nie, nie, nie. O, jest water w ogóle.
I proszę, cała dziura wypełniona teraz wodą.
A ja zaczęłam właśnie robić taką drogę dla samochoda, który będzie jeździł. I ja nie skończyłam, bo brak mi pieniążków na razie. Ale zamierzam skończyć drogę dla samochodów i będzie można sobie jeździć tak normalnie
Ja sobie ogólnie dokupiłem za 100 robuxów kasiora.
tym samochodzikiem.
Więc za to mi się należą łapki w górę, że wydałem 100 robuxów na to.
No to już jest mega poświęcenie.
No, wydać 100 robuxów na odcinek. Szczególnie gdy ja bardzo rzadko sobie kupuję coś do gier. Więc sami wiecie. No, Robuxami nie ma za łatwo. Dobra, musimy to jak najbardziej zaoszczędzić miejsce. Nie. Czekajcie, to na chwilkę usuniemy i teraz patrzcie. Postawimy teraz normalną drogę. Jak postawiliśmy tą normalną drogę, to to jeszcze przesuniemy, bo musi być tu jak najwięcej miejsca. Dobra. Teraz trzeba postawić tutaj. Jak tą kasiora? O, 31 tysięcy. Pirate Hat. O tak. Właśnie o to chodziło. Za 12 będzie. Przy okazji to usuniemy i postawimy tutaj dekorację, którą będzie skrzynia ze złotem. Możemy dać też na przykład beczki. No wiecie, żeby był jakiś klimacik. I na środku postawimy jeszcze jedną, żeby to ładnie wyglądało. Obok możemy dać złoto. I damy jeszcze na przykład tutaj dynamit. O, patrzcie, co jeszcze trzeba dać, na pewno. To musi tu być. Czacha piracka. Światełka troszkę nie zaszkodzi. Będzie jaśniej, będzie lepiej. Ludzie przynajmniej nie będą smutni, że jest tu ciemno. Dobra. Co my tu jeszcze mamy w tym miejscu?
Możemy jeszcze postawić na przykład tutaj oto. Pamiętam, że gdzieś był... O, kanon chyba dodali. Tak mi się wydaje, że to dodali. Bo tego nigdy wcześniej nie widziałem. No to możemy...
Ponczol, a ile już trwa filmik?
Filmik już trwa 24 minuty i właśnie zaraz będziemy kończyć, niestety.
No, niestety.
No ale spokojnie, wleci kolejny odcinek.
Na pewno.
Musi wlecieć. Może już wtedy nie będzie z Agatu, ale no w sumie nigdy nie wiadomo. O!
Zobaczymy.
Proszę, to musi być. Na pewno. I jeszcze damy... O Jezu. O, to też musi być. O proszę! Michaelo wbił. <laughs> No to dobra, w sumie będę miły dla Michaelo. <laughs> Macie link do jego kanału w opisie.
Jest Michaelo?
No wbił, patrz no. Patrzę na serwer. Na listę graczy na serwerze.
No faktycznie, mam koło niego sklep.
Nie sklep, tylko park.
Znaczy, no park. Pomyliło mi się, Ponczol. A gdzie jest Michaelo? O, dobra, jest Michaelo.
No to tak, dekorujemy to jak najbardziej, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj jest działko postawione. No cóż, co jeszcze możemy tu dać? Zobaczmy, co tu jeszcze jest. O! O Jezu, za duża ta skrzynia. To postawmy może tą skrzynię tutaj. Będzie taka sobie skrzynia stała. Co tu jeszcze jest? No nie widzę już niczego ciekawego. O, dodali kolejne rzeczy. O, ale ja mam pomysł, patrzcie.
Tutaj położymy miecz. O nie, tarczy się nie da położyć. Nie ma leżącej tarczy. Abym mu dał jeszcze tarczę. No i że ten pirat na niby że tutaj umarł na niby pirat z mieczem. No i takie zostały z niego rzeczy. Ojejciu, jeszcze tutaj trzeba oświetlić, sami widzicie. No to oświetlimy to tylko i kończymy chyba ten odcinek, bo już bardzo długo trwa. No i proszę, trochę klimatu teraz jest. A jeszcze trzeba tylko drogę im zbudować, żeby mogli tu przejść. Mościk. To zniszczymy jeszcze. I też tu postawmy to. No i proszę, tutaj jest mościk. No i... A w sumie nie, dobra, jednak tego nie zrobimy. Już miałem fajny plan. No to tak. Na dziś
O, Michał.
to już będzie na tyle. O, tak, właśnie. Subskrybuj Ponczola.
Ponczol.
Dokładnie.
No właśnie o to mi chodziło.
No, subskrybujcie Ponczola, czyli mnie. Michaelo też możecie subskrybować. Dam wam link do jego kanału w opisie, że jest taki miły. No to cóż, to już dziś na tyle. No i pa!